W poprzednich odcinkach, podczas potężnego sztormu, Reksio rozbija się u wybrzeży tajemniczej wyspy. Przypadkowe znalezienie mapy prowadzącej do skarbu wciąga go w wir skomplikowanej pirackiej intrygi. Reksio wraca do domu tylko po to, by być świadkiem uprowadzenia kur przez UFO. Zrozpaczony kogut wynalazca błaga o pomoc. Reksio buduje statek kosmiczny i wyrusza w pogoń. Towarzyszy mu poznany na wyspie skarbów komandor Kretes. Dotarłszy do układu Kurana, bohaterowie przyłączają się do rebelii przeciwko rządom złego kuratora i wyruszają w niebezpieczną misję na planetę Kurakis i księżyc Indor. Ostateczna rozgrywka z kuratorem kończy się triumfem Reksia. Pokonany tyran okazuje się być zaginionym bratem koguta wynalazcy i postanawia wrócić na ziemię wraz z Reksiem i uwolnionymi kurami, w przeciwieństwie do Kretesa. Kiedy wszystkie znaki wskazują, że oto na podwórku nastał wreszcie spokój, następuje rzecz przepotworna. Reksio znika. Kogut podejrzewa, że Reksio został uprowadzony.
Podejrzewam, że Reksio został uprowadzony. Ja od początku podejrzewam.
No hej, cześć, witajcie, z tej strony Mateo i zaczynamy
Od początku, czyli od końca poprzedniej przygody, rozumiem.
nową serię Zagrajmy w i tym razem z Reksio i Czarodziejem.
Od początku tego albumu, co oglądamy. Na początek oglądnijmy album od początku. Ty, a zobacz, co jest na następnej stronie. Ty, to coś tu jest.
Haha, więc udało się nam uprowadzić Reksia.
Ojeja. Niedobrze.
Doskonała robota.
Dziękuję, mój panie.
I oczywiście uwięziłeś go w nieprawdopodobnie magicznej pułapce mocy.
Oczywiście, mój panie.
Tak, tak.
I nie wyjdzie, żeby nam przeszkodzić, ha?
No raczej, mój panie.
A więc nikt nam już nie może przeszkodzić.
Zobaczymy.
Zupełnie nikt, mój panie. Mam na niego oko, mój panie.
Nigdy tej gry do końca nie przeszedłem, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak się ona zakończy.
No, to czy już mogę przedstawiać, mój panie?
Miałem problem z zdrowiem chaosu.
Haha, niech sobie przedstawia.
Zresztą zobaczycie, co to za jeden później.
Aidem Media przedstawia Reksio i Czarodzieje.
Reksio i Czarodzieje.
Czarodzieje? To wiele wyjaśnia. Bracie, leć po Kretesa. Czuję w kościach, że jego pomoc będzie konieczna. Już lecę.
No, tym razem Reksio został porwany, jest
A ja zobaczę, co jest dalej.
w innym wymiarze.
O, jest Reksio. Uff, wygląda na to, że nie jest tak źle.
Ja, bo Reksio tam został, a Kretes tam został.
Niestety kogut nie do końca miał rację.
No nie.
Reksio uwięziony był w magicznej pułapce i im bardziej starał się gdzieś pójść, tym bardziej wracał do punktu wyjścia. Było źle. Na szczęście beznadziejna sytuacja, w jakiej się znalazł, wkrótce miała ulec zmianie.
Królik nam pomoże.
O, narożnik się zagiął.
Ojej!
No. <laughs>
Nie ma czasu.
To w jaki sposób on chodzi jest strasznie denerwujące, że idzie tu, potem tu nagle, nie? Masakra. Okej. Tu. I tam.
Reksiu, Reksiu, podążaj za białym królikiem.
Nie ma czasu.
No dobra, no. Jak coś spieprzymy, to tylko na początek wychodzimy, więc nie jest aż tak źle. Raz tu z drzewem, potem tu i tu. No, tylko ten jeden klocek tu ominęliśmy. Tu. I tutaj. <clears throat> Przepraszam, ale nagrywam z rana i też tak chrypa jeszcze jest lekka. Okej. Teraz jak? No, widoczność już nam powoli spada, na ostatniej mapie będzie jeszcze gorzej. No tak, tu już jest tego wiele więcej. Jest jakaś tam mała trudność. Staram się to przejść za pierwszym razem. I zobaczymy. I gdzie będzie królik ten?
Reksiu, Reksiu, podążaj za białym królikiem.
Aha, tam.
Nie ma czasu.
No wiem, że nie musisz mi to mówić, kuro. Domowa. Wynalazco. A jeszcze nam wynalezie parę rzeczy, nie? Też trzeba mieć na uwadze. Ogólnie jestem ciekaw, skąd u twórców jest taka... Skąd wrodził się pomysł, aby umiejscowić niektóre lokacje we Francji, albo żeby były związane z Francją. Tak jak miało to miejsce w Reksio i UFO, tam przecież był związek z Francją. I tak samo będzie w Wehikule Czasu. Tam również będziemy właściwie we Francji. Tfu, Kapitan Nemo. Już mi się myli. Ale to już dopiero będzie ostatnia gra z serii.
Okej, jesteśmy na miejscu, tak mi się chociaż wydaje. No, Reksio dotarł. I tu będzie klapa. Widzimy tylko zarysy. Nie widzimy kolorów. No, pojawia się pewien problem, nie? No, jest tego pełno. I mogą być problemy. No, zobaczymy. Tu, o, i tu jakby tam.
Reksiu, Reksiu, podążaj za białym królikiem.
Nie ma czasu.
Okej, no to co robimy, nie? O shit, chyba pierwszy będzie tutaj, jeśli dobrze pamiętam. Potem tutaj. Tu.
Nie ma czasu.
Czyli spieprzyłem. Naprawdę? Z dwa. I tu powinniśmy teraz iść.
Nie ma czasu.
Okej. Okej, coś mi się pokićkało i nagrywanie się wstrzymało. Natomiast idziemy tutaj, tutaj, tutaj oraz tutaj. Teraz wydaje mi się, jeżeli dobrze już pamiętam, bo nie pamiętam, powinniśmy się udać tutaj. Okej. Poszło całkiem sprawnie. Aha. Ale kurna emocje. Tu czy tu? Pójdę tutaj. Okej. Jest w porządku. Tu. Shit, chyba źle, chyba źle, chyba źle, chyba źle, chyba źle. Uff. Teraz powiedz mi, że tutaj, kurna.
Nie ma czasu.
Kurde, no źle, źle zrobiłem. Lecimy jeszcze raz. Tutaj. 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 Tu.
Tu. No już tu kurczę nie pamiętam jak to było. No tu chyba. Może tu. Nie wiem, kurde. Tu. I tutaj. To by wyszło. Aha, zajebiście, udało się. No jak żeby inaczej.
Reksio dotarł do miejsca, w którym nie sposób było już rozróżnić, co jest, a co nie jest kolejnym pagórkiem.
Hał, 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 hał.
Tu są drzwi, widzę kontur.
Za to wyraźnie widać tu zarys jakichś drzwi.
No nie gadaj.
Dalej musisz radzić sobie sam.
Okej.
Oj, złe czasy nastały, złe czasy dla krainy czarów. Oj, złe czasy nastały, złe czasy dla krainy czarów.
Okej. Można tu się jakoś gdzieś dostać?
Oj, przydałby się jakiś znak.
On nas chyba nawet nie widzi, więc nie ma sensu w ogóle.
Oj, magia zanika, jakże bardzo zanika.
No i trzeba tylko pochodzić sobie trochę.
Oj, chyba muszę się ogolić.
Postać po drugiej stronie lustra najwyraźniej nie była świadoma, że ktoś ją obserwuje.
No tak też mi się wydaje, że jednak nie.
Oj, złe czasy nastały, złe czasy dla krainy czarów. Oj, przydałby się jakiś znak.
Będzie znak, spokojnie, bro.
Oj, przydałby się jakiś znak.
No staram się, nie?
Postać po drugiej stronie lustra najwyraźniej nie była świadoma, że ktoś ją obserwuje. I znowu, im bardziej Reksio starał się gdzieś pójść, tym bardziej wracał do punktu wyjścia. Wyglądało na to, że znalazł się w sytuacji bez wyjścia.
No niestety.
No nie wierzę. Mówiłem do wioseł, mówiłem! Wioseł! Korneliuszek, wioseł!
Tu widzę, Korneliuszek się resocjalizuje.
Trzeba się było lepiej skalibrować. Dobrze, że jesteście. Wygląda na to, że Reksio znalazł się w sytuacji bez wyjścia.
No, wyczytała to.
Dosłownie czy w przenośni? Bo zostawiłem makaron na gazie. Kretesie, twój przyjaciel Reksio jest w potrzebie. Tylko ty możesz mu pomóc, a ty mi tu z jakimś makaronem.
Okej, jeszcze są buraki.
No tak, no racja. No więc podobno zaginął wszelki ślad po Reksiu.
Chomik, co oni się rozbili? No to wychodzi.
Konkretnie mamy jeden ślad.
A, bo my może będziemy musieli coś zbudować teraz.
Ta oto księga.
Zobaczymy.
Zaraz, powiedziałeś wszelki? No powiedziałem wszelki. To doskonały pomysł, Kretesie. Doskonały. Wszelki. Dajcie mi godzinkę.
Okej.
Oto schemat teleportera.
No, ta godzina minęła.
Skonstruujemy wielką słuchawkę telefoniczną, na której zamontujemy księgę.
No to jest piękne, wyobraźnia twórców.
Kretes wejdzie w te oto porty. Diesel naciągnie szelki i bach! Wstrzelimy Kretesa prosto w księgę.
Bach.
Proste i genialne, brachacie. A według mnie kompletnie bez sensu. Nie marudź, Kretesie, i do roboty. Wszystkie potrzebne części znajdziesz na podwórku.
Okej.
Kornelku, wybierz miejsce, które nadaje się do budowy teleportera. Się robi.
Okej. Czyli tutaj będziemy budować. Zobaczymy, czy coś mamy w szopie. Szkoda, że tu nie ma planu. Z pewnością opona.
O, opona.
Kotwica chyba później, ale też ją weźmiemy.
O, jest kotwica. To się pewnie przyda.
Chciałem drabinę wziąć.
Drabina. To właśnie punkt, który wybrałem.
A gdzie się pojawiają te rzeczy?
Kontynuuj grę. Zapisz, czy na pewno chcesz za tak. Czy kontynuuj grę.
Pokaż mi ten projekt.
Okej, no to najpierw opona i
To właśnie punkt, który wybrałem. To właśnie... A może zamiast teleportera wybudujemy potężne jajo.
widły.
Ko, bracie, co ty na to?
No ale ja to wszystko kurna biorę.
Krzywe. A tu jakaś...
To się zbugowała ta gra?
Tuba.
Aha! Fuck! Wystarczy, że ja kliknę na Kretesa. No tak, świetna zmiana, ale ktoś by mógł nie powiedzieć. Opona.
No dobra, zaczynamy.
Fajna zmiana swoją drogą, cieszę się z niej niezmiernie.
Poczekaj, poczekaj.
Co jeszcze?
O, tu montujemy to.
Bez sensu, przecież moglibyśmy zamontować drabinę.
Montuję drabinę 2.
Czyli kotwica miała być jednak pierwsza, jakie to jest bez sensu i głupie.
O, tu montujemy to.
Okej. Widły?
Teraz to.
Co my tu jeszcze mamy? Nie wiem, czy to się przyda.
Oj, chyba jeszcze nie.
Chyba jeszcze nie.
To jeszcze nie? To też nie.
Gdzie by to wetknąć?
Okej. Coś, co będzie nas napędzało, czyli chomika.
Diesel, przyjacielu, chodź do papy.
Kura by mi się przydała, ale jej wziąć nie mogę niestety. Co my jeszcze musimy wziąć? Jakiś złom? Na pewno ze złomu to.
O, nasz piecyk do dodawania gazu.
No, otóż to. Z pewnością jeszcze to tam było.
Wezmę też ten fragment rury spustowej.
Lejek.
O, tu się schowałeś, lejku, ty.
No i to chyba stąd wszystko by było, nie? Okej, no to teraz tak, kładziemy te przedmioty, to już jest potrzebne?
Poczekaj,
O jeny. Pokaż mi ten plan. Plan mi pokaż.
Pokaż mi ten projekt.
Sanki. Takie coś, grabie. Jeszcze to.
Beczka? Aha.
Mogę już to położyć?
Poczekaj, poczekaj.
Jeszcze nie, no zajebiście. No stąd już chyba wszystko. Nie wiem, czy to było tam potrzebne? Nie, no to nie wiem, po cholerę ja to wziąłem.
Pokaż mi ten projekt.
No już widziałem, idź tu. Gdzie jest ta taka wanienka jakby? No ja, tu się schowałaś.
Balia. Na wszelki wypadek. Kompletnie nie...
Mhm. Balia.
Tu montujemy to. Tu montujemy to.
Okej.
Poczekaj, poczekaj.
No dobra, no poczekam.
Mhm.
Coś, co mógłem już wcześniej zamontować, to nie mogę.
Oj, chyba jeszcze nie. Pokaż mi ten projekt.
Czwórki skończyłem, jeszcze grabie. Gdzie są grabie? Zamontowałem je? No nie, no kurna, gdzie są grabie? Chyba tam są. Tak jak to.
Kompletnie niepraktyczny napęd awaryjny. O!
No. Połóż grabie.
Tu tak. Tu tak.
To. To.
Oj, chyba jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Raczej nie.
Co ty tam jeszcze masz?
Pokaż mi ten projekt.
To jest. Aha, chomik też jest. To jest, to jest. Aha.
Pokaż mi ten
Więc jednak to jest jednak potrzebne.
Mhm.
Że też kurna teraz.
Tu tak.
Okej.
Poczekaj, poczekaj.
No kurde.
Pokaż mi ten projekt.
Mhm, czyli piątka, szpula. Szpula policja idzie, okej. Kładę szpulę. Nie wiem, co on tam nawijał, ale coś tam pieprzył.
Teraz to.
To.
Tu montujemy to. Pokaż mi ten projekt.
Mhm. Siódemka. Jeszcze ósemka lina. I co tam jeszcze? Spodnie.
Pokaż mi ten projekt.
Okej. Nie wiem, czy tutaj się nie da wejść, więc spodnie... Muszę... Tfu, czego ja szukam? To nie są spodnie, kurna, lina.
Sznurek.
No to mamy już wszystko.
Gdzie by to wetknąć?
No dobra, to najpierw sznurek.
Tu tak. Oj, coś mnie naciągacie, koguty.
I się udało. W końcu.
Skądże znowu? Przypominam ci, że szelki to twój pomysł. A czemu sami się nie wystrzelicie, co?
Ta.
Bo mamy cycy kokokora. A poza tym to ty jesteś superbohaterem.
No, no.
Jesteś mądry, przystojny, inteligentny, schludny. Aha, no dobra. Naprawdę jestem schlud...
A, czyli tak to działało. No i fajnie, on przynajmniej wszystko minął.
Lustereczko, powiedz przecie.
No nie wierzę! Oj, nie wierzę!
Babole, babole w Magiksie. Ali też nadejdzie babol, pies z gwiazd, a z lustra konkretnie.
Tak, to my.
I nadzieję sercom waszym przywróci. I kretem swoim wieżę na rynku roztrzaska.
No to pięknie.
A liczba jego łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek.
Aha. Tak, to jeszcze z poprzedniej części.
A zali spłynie na nas trzecia część przygód jego.
Ten kot.
Tako rzecze ich twórca. Opsia moc! Trzecia część przepowiedni zaczyna się sprawdzać.
Mhm.
Ho, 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 ho.
Witam cię, Reksiu. Na imię mam Mateusz i jestem dyrektorem Uniwersytetu Magii, tu w Magiksie.
Mateusz. Jak Mateo. Okej, na tym zakończymy już nasz odcinek. Porozmawiamy sobie z Mateuszem, czarodziejem Mateuszem w następnym odcinku. Więc ja będę się z wami żegnał i do następnego, cześć.